Witam bardzo serdecznie wszystkich czytelników. Szanowni Państwo, na ostatnim filmiku reklamowałam książeczki dla najmłodszych czytelników. Dzisiaj kilka pozycji dla czytelników dorosłych. Wszystkie pozycje są zakupione w zbiorach naszej biblioteki od tego tygodnia, także jest to wszystko świeże, można sobie wypożyczać. Proszę Państwa, zacznę od książki Lindy Szańskiej. To jest książeczka trzytomowa, za chwilę więcej o niej powiem. Pewnie się Państwo zastanawiacie, czy Linda Szańska to jakaś nowa pisarka polska współczesna. Otóż nie, to jest pseudonim autorski dwóch znakomitych polskich pisarek, Agnieszki Linga-Słoniewskiej i Anny Szafrańskiej. Linda Szańska, trzy tomy Siła Przetrwania, Siła Honoru i Siła Miłości. Jakbym tak w kilku słowach miała Państwu zreferować, o czym ta książka jest, to powiem: mafia, miłość, polityka. Reszta w domyśle. Linda Szańska. Z literatury pięknej polskiej chciałabym Państwu też przybliżyć pozycję Karoliny Wilczyńskiej. Jest taka seria Ja kobieta. Z tej serii mamy już tej właśnie autorki Światło w moich oczach. Teraz wzbogaciliśmy się o książkę Dałeś mi siłę oraz Poukładałeś mój świat. Karolina Wilczyńska, Państwu znana bardziej z książki, z serii książek Stacja Jagodna, Jagodno. I tej samej autorki Lato do wynajęcia. Powieść jednotomowa, też bardzo ładna, także też zachęcam. Zresztą samo nazwisko autora już mówi, że jest to coś, co będzie Państwu się podobać. Tu było lato, a tutaj zakochany święty Mikołaj na bazie takiego przeciwieństwa. Do świąt Bożego Narodzenia jeszcze trochę, ale możecie Państwo sobie już przypomnieć tą tematykę. Zakochany święty Mikołaj to jest opowiadania, to są opowiadania polskich pisarzy. Też bardzo fajne. Z literatury obyczajowej polecam też najnowszą książkę Aleksandry Tyl, Zgodne małżeństwo z dopiskiem komedia antyromantyczna. Tutaj zaciekawiło mnie ostatnia strona i taki dopisek. Uprzejmie prosimy nie brać przykładu z bohaterów. Myślę, że będzie duża dawka śmiechu. Bardzo serdecznie książkę polecam. I jeszcze z literatury obyczajowej dla Państwa mam Albeny Grabowskiej, czyli tej autorki od Stulecia Winnych. Alicja w krainie nie czarów, tylko czasów. Tom pierwszy, Czas zaklęty i tom drugi, Czas opowiedziany. Albena Grabowska. To jest literatura piękna. Mamy coś też z literatury popularno, z literatury sensacyjnej. I może zacznę od Hanny Greń. Imię śmierci to druga część książki takiej serii bielskiej. Zresztą pani Hania Greń jest związana właśnie z Bielsko-Białą i najczęściej w tych realiach jej książki są opisywane. Małgorzata Rogala. Opowiem Ci bajkę. Myślę, że tej autorki nie muszę reklamować. Bardzo dobrze jej książeczki są wypożyczane i no świetnie się je czyta. Co jeszcze? Jeszcze z pozycji polskich chciałabym przedstawić Państwu, polecić kolejną, kolejną książkę z serii Zezowate szczęście Tekli. To jest książka Nieszczęście w szczęściu Olgi Rudnickiej. Jeśli ktoś z Państwa lubi komedię kryminalną, to myślę, że pani Olga Rudnicka jest tutaj takim guru, jeśli chodzi o polskie książki. To jeśli chodzi o literaturę polską. Mamy też kilka pozycji obcych. Bill Clinton, James Patterson, córka prezydenta. Myślę, że to i dla panów, i dla pań będzie książeczka warta wypożyczenia. Lucinda Berry, pisarka znana już tutaj naszym czytelników, czytelnikom. Ostatnia jej książka to Sekret sióstr. Tutaj zupełna nowość Adele Parks. Po raz pierwszy tej pisarki mamy książeczkę w naszej bibliotece. Uważaj, czego pragniesz. No i jeszcze na koniec chciałabym Państwu przedstawić yy, książkę, ostatnią książkę Musso, Nieznajoma Sekwany, francuska yy, powieść z francus-, francuskiego języka przetłumaczona. Yy, proszę Państwa, to nie są wszystkie nowości, które zakupiłam. Yy, mamy tego troszeczkę więcej. Serdecznie zapraszam do biblioteki. A kolejny zakup, który będziemy dla Państwa sprowadzać, kolejne książki będą z literatury popularno-naukowej. Dodam jeszcze, że wszystkie pozycje zakupowane są w, z, pien-, z pieniążków z programu y, czytelnictwa z Biblioteki Narodowej. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.